Witajcie. Dzisiaj mamy temat, który, może brzmieć trochę onieśmielająco na początku, fundusze inwestycyjne. Ale spokojnie, obiecuję, przejdziemy przez to razem. Krok po kroku.
Tak jest.
Potraktujmy to jak taką, ciekawą lekcję. Zobaczymy, co to w ogóle jest, jak działa i czy to coś dla nas, nawet jeśli finanse to, powiedzmy, nie jest nasz konik. Chcemy po prostu zrozumieć, co te fundusze dają, jakie są szanse, ale też, jakie jest ryzyko.
Dokładnie. Spróbujemy to wyjaśnić jak najprościej, używając, wiesz, takich codziennych porównań, żeby każdy załapał, o co chodzi. Bo to w sumie ciekawy mechanizm.
No dobrze, to zacznijmy od podstaw. Co to właściwie jest? Ten cały fundusz inwestycyjny? Jakaś wielka instytucja, skarbiec?
Można prościej. Wyobraźmy sobie, że fundusz to jest taka, wspólna, duża skarbonka. Wiele osób, czyli inwestorzy, wrzuca tam swoje pieniądze. Jeden więcej, drugi mniej.
Aha.
I te wszystkie pieniądze razem tworzą całkiem sporą sumę. I właśnie tą wspólną kasą zarządzają specjaliści.
Czyli zamiast samemu myśleć, czy kupić akcje firmy X, czy może obligacje firmy Y, to ja wrzucam pieniądze do wspólnego worka, a ktoś, kto się na tym zna lepiej, decyduje za mnie?
Dokładnie tak. Tą skarbonką opiekuje się specjalna firma. Nazywa się Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych, w skrócie TFI.
TFI, okej.
I to TFI zatrudnia ekspertów zarządzających. Ich praca to właśnie śledzenie rynku i decydowanie, w co najlepiej te wspólne pieniądze zainwestować. To mogą być na przykład akcje różnych firm z giełdy albo obligacje, czyli takie papiery dłużne.
Czyli jakby pożyczki.
Tak, pożyczki dla państwa albo dla jakiejś firmy. Albo jeszcze inne rzeczy, inne instrumenty finansowe.
A co ja dostaję w zamian za wrzucenie kasy do tej skarbonki? Jakiś kwitek?
Oczywiście, jest potwierdzenie, dostajesz coś w rodzaju udziału w tej wspólnej puli. To się nazywa jednostka uczestnictwa, jeśli mówimy o funduszach otwartych.
Mhm.
Albo certyfikat inwestycyjny w przypadku funduszy zamkniętych. I właśnie te jednostki czy certyfikaty pokazują twój wkład. Ich wartość, no cóż, rośnie albo spada, zależnie od tego, jak idzie tym inwestycjom, które zrobił zarządzający.
Okej, to już brzmi trochę jaśniej, ale czy wszystkie te fundusze, te skarbonki działają tak samo? Czy są różne rodzaje? Bo wiesz, pewnie niektórzy chcą mieć łatwy dostęp do swoich pieniędzy, a inni myślą o inwestowaniu na dłużej. Inaczej.
Bardzo dobre pytanie. Tak, są istotne różnice. Główny podział wiąże się właśnie z tym, jak łatwo można do funduszu wejść i z niego wyjść. Czyli kupić i sprzedać te swoje udziały. Jest taki schemat na stronie 59, który to dobrze pokazuje. Mamy dwa główne typy. Pierwszy to są fundusze inwestycyjne otwarte, czyli FIO.
One są bardzo dostępne. Można do nich dołączyć właściwie w każdej chwili, kupując te jednostki uczestnictwa.
Po prostu kiedy chce.
Tak. I tak samo łatwo można je potem sprzedać i odzyskać pieniądze. Oczywiście no albo z zyskiem, albo ze stratą, zależy, jak fundusz sobie radził. Wartość jednostki jest zwykle liczona codziennie. I co ważne, często można zacząć od małych kwot. Tabela wspomina nawet o 1000 złotych.
Czyli to takie bardziej elastyczne, trochę jak, nie wiem, konto oszczędnościowe, tylko że wartość może się wahać, tak? I można wpłacać i wypłacać w miarę swobodnie.
Można tak to ująć. Upraszczając. Dostępność, elastyczność to cechy FIO. Drugi typ to fundusze inwestycyjne zamknięte, czyli FIZ.
FIZ, okej.
Tu jest inaczej. Do FIZ wchodzi się zazwyczaj w określonych momentach. Najczęściej, gdy fundusz startuje i sprzedaje certyfikaty po raz pierwszy, albo gdy robią kolejne emisje, żeby zebrać więcej kasy.
Czyli nie w każdej chwili.
Nie w każdej. Liczba tych certyfikatów jest z góry ustalona, ograniczona. I co ciekawe, te certyfikaty FIZ często są notowane na giełdzie.
Aha, czyli można je kupić i sprzedać na giełdzie jak akcje?
Dokładnie tak, trochę jak akcje. Tyle że akcją jest tu udział w całym funduszu. Ale, uwaga, próg wejścia, czyli minimalna kwota inwestycji, jest tu często znacznie wyższy. W przykładzie wspomniano o równowartości 40 tysięcy euro.
Rozumiem. Czyli FIO są bardziej płynne, łatwiej dostępne dla, powiedzmy, zwykłego człowieka, a FIZ no, mają sztywniejszą strukturę, ograniczoną liczbę udziałów, wyższy próg, bardziej ekskluzywne, tak? Trochę jak inwestycja w mniej dostępną spółkę.
Tak, to dobre porównanie. FIO dają większą swobodę. FIZ mają też często inną strategię. Inwestują w bardziej, powiedzmy, nietypowe rzeczy. Nieruchomości, jakieś wierzytelności, udziały w firmach spoza giełdy. Rzeczy, które trudniej upchnąć w funduszu otwartym.
Dobrze, wiemy już, jak można dołączyć, ale co tam jest w środku? W co ci zarządzający inwestują nasze pieniądze? Co siedzi w tych skarbonkach?
To jest kluczowe pytanie, bo od tego zależy i zysk, i ryzyko. Każdy fundusz ma swoją strategię. Jak spojrzymy na stronę 60, na ten schemat porównawczy, to widać kilka głównych typów funduszy, właśnie pod kątem tego, w co lokują kasę. Zacznijmy od tych, no, najbezpieczniejszych, jak się uważa. Fundusze pieniężne. One inwestują głównie w bardzo bezpieczne, krótkoterminowe rzeczy, na przykład bony skarbowe, czyli takie krótkie pożyczki dla państwa, albo lokaty bankowe.
Czyli tam, gdzie ryzyko jest minimalne.
Tak, uważa się je za najmniej ryzykowne, ale no cóż, potencjalny zysk też jest niewielki. Ten schemat na stronie 60 pokazuje zysk około 5% przy bardzo małym ryzyku straty. Takie straty zdarzają się naprawdę rzadko.
Okej, czyli to opcja dla bardzo ostrożnych. Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Dokładnie.
Krok dalej mamy fundusze obligacji. Jak nazwa wskazuje, skupiają się na obligacjach. I tych państwowych, i tych od firm.
Czyli nadal pożyczki, ale może na dłużej albo od firmy.
Tak. Są trochę bardziej ryzykowne niż pieniężne, bo ceny obligacji też się mogą wahać, na przykład jak się zmieniają stopy procentowe. Ale nadal uchodzą za stosunkowo bezpieczne, zwłaszcza w porównaniu z akcjami. Potencjał zysku jest zwykle wyższy niż w pieniężnych. Schemat sugeruje zysk w okolicy 10% przy nadal małym ryzyku straty.
Okej, nadal dość spokojnie, ale z szansą na trochę więcej. Co dalej?
Dalej mamy fundusze mieszane albo inaczej zrównoważone. One, jak sama nazwa mówi, mieszają inwestycje. Trochę akcji, trochę obligacji albo innych bezpieczniejszych papierów.
Czyli próbują znaleźć złoty środek?
Właśnie. Chodzi o połączenie potencjału wzrostu z akcji z takim, powiedzmy, bezpieczeństwem obligacji. Proporcje mogą być różne. To taka opcja pośrodku skali ryzyka. Schemat pokazuje potencjalny zysk rzędu 20%, ale uwaga, zaznacza też możliwość dużych strat w gorszych czasach.
Brzmi jak kompromis dla kogoś, kto chce trochę zaryzykować, żeby więcej zarobić, ale nie chce stawiać wszystkiego na akcję.
Można tak powiedzieć. I tu jest jeszcze podtyp. Fundusze stabilnego wzrostu. One też mieszają, ale zwykle mają więcej tych bezpieczniejszych obligacji. Celują w umiarkowany, w miarę stabilny zysk przy ograniczonym ryzyku. Schemat pokazuje średni zysk koło 15%, a straty podobno występują rzadziej niż w typowych mieszanych.
Rozumiem. A co dla tych, co lubią adrenalinę? Coś z największym potencjałem zysku, nawet jeśli ryzyko jest duże.
Dla nich są fundusze akcyjne. Te inwestują głównie, no jak sama nazwa wskazuje, w akcje spółek giełdowych. I to one mają największy potencjał wzrostu w długim terminie. Ale wiążą się też z największym ryzykiem.
Ale?
Ceny akcji potrafią szaleć, mocno w górę, ale też mocno w dół. Zależy od gospodarki, wyników firm, nastrojów na giełdzie.
Czyli huśtawka.
Dokładnie. Schemat na stronie 60 to dobrze pokazuje. Zysk nawet koło 30%, ale ryzyko straty też bardzo duże. Mówi się nawet o 20-30% w ciągu roku.
O, tutaj to się robi naprawdę ciekawe. To porównanie z poziomami trudności w grze samo się nasuwa. Fundusze pieniężne, poziom łatwy, bezpiecznie, ale małe nagrody. Obligacje, poziom normalny, trochę trudniej, nagrody ciut większe. Mieszane i stabilnego wzrostu średnio zaawansowany. Balansujemy.
A akcyjne to poziom hard. Duże ryzyko, nerwy ze stali, ale i szansa na główną wygraną.
Haha, bardzo trafne porównanie. Dokładnie tak. Wybór funduszu to właśnie decyzja, jaki poziom trudności, czyli jakie ryzyko, jesteśmy w stanie zaakceptować. To zależy od naszych celów, od czasu, na jaki inwestujemy, no i od naszej osobistej odporności na ewentualne straty.
No właśnie, wybór. Ale właściwie dlatego ktoś miałby wybrać fundusz, a nie po prostu sam kupić akcje czy obligacje. Jakie są główne plusy funduszy?
Jest kilka ważnych zalet, wymienionych zresztą na stronie 61. Po pierwsze, to co mówiliśmy, łatwy dostęp. Szczególnie FIO. Nie trzeba mieć worka pieniędzy, żeby zacząć. Często wystarczy, kilkaset złotych. Po drugie, profesjonalne zarządzanie. Pieniędzmi zajmują się specjaliści, analitycy, zarządzający. To ich praca, śledzą rynki, analizują. Dla zwykłego człowieka to byłoby mega czasochłonne, no i wymaga wiedzy.
Mhm.
Po trzecie, i to jest super ważne, dywersyfikacja.
O, to słowo klucz, prawda?
Tak, absolutnie kluczowe. Dywersyfikacja to rozproszenie ryzyka. Pieniądze w funduszu nie idą na jedną czy dwie spółki. Są inwestowane w portfel, czyli zestaw wielu różnych rzeczy. Akcje kilkudziesięciu firm z różnych branż, z różnych krajów, obligacje różnych państw czy firm.
Czyli jak jedno pójdzie źle, to inne mogą to uratować.
Dokładnie. To jak ta zasada, żeby nie wkładać wszystkich jajek do jednego koszyka. Jak jedno się stłucze, to reszta jest cała. Matematycznie to po prostu zmniejsza wahania wartości całej inwestycji.
To brzmi sensownie, bo jakbym chciała sama kupić akcje, no nie wiem, 50 różnych firm, żeby tak rozłożyć ryzyko, to musiałabym założyć konto maklerskie, wybrać te firmy, śledzić je wszystkie, płacić prowizję od każdej transakcji. Uff, skomplikowane i pewnie drogie, zwłaszcza przy małych kwotach. A fundusz robi to za mnie, tak jakby hurtowo.
Dokładnie. Kolejna zaleta, szczególnie w FIO, to płynność, czyli stosunkowo łatwo sprzedać jednostki i odzyskać pieniądze. To dla wielu osób ważne. No i na koniec szeroki wybór. Jest mnóstwo funduszy, inwestujące w technologię, w ekologię, w Azję, w cokolwiek. Naprawdę można znaleźć coś dla siebie.
No dobrze, sporo tych plusów. Ale czy są jakieś haczyki? Jakieś wady? Bo idealnie pewnie nie jest.
No jasne, że nie jest. Też strona 61 o tym wspomina. Główna wada to koszty. Zarządzanie funduszem kosztuje. TFI pobierają opłaty. Najważniejsza to opłata za zarządzanie, taki procent od wartości naszych pieniędzy w funduszu, zwykle liczony rocznie. Mogą być też opłaty przy kupnie czy sprzedaży jednostek.
Czyli część zysku idzie na te opłaty.
Niestety tak. Te koszty obniżają nasz ostateczny wynik. No bo zarządzający i cała ta machina muszą z czegoś żyć.
Płacimy za wygodę, wiedzę i dywersyfikację.
Rozumiem. Ale czy te opłaty nie są za wysokie? I czy ci eksperci zawsze trafiają?
To są bardzo ważne pytania. Opłaty mogą mocno uszczuplić zysk, szczególnie na dłuższą metę. Zawsze trzeba sprawdzać, ile wynoszą. A co do skuteczności zarządzających, no cóż, płacimy za profesjonalizm. Ale prawda jest taka, że wielu zarządzającym trudno jest regularnie bić rynek, zwłaszcza jak się odliczy koszty. I to prowadzi do kolejnej wady – braku bezpośredniej kontroli.
Czyli?
No, inwestując w fundusz, oddajemy pieniądze w zarządzanie, ufamy ekspertom, nie mamy wpływu na to, co konkretnie kupią. Dla kogoś, kto lubi sam decydować, to może być minus.
Czyli oddajemy stery komuś innemu, płacimy za to i liczymy, że dopłynie tam, gdzie chcemy, lepiej niż my sami. A co z ryzykiem? Mówiłyśmy, że dywersyfikacja jest mniejsza, ale chyba nie do zera.
Absolutnie nie do zera. I to trzecia kluczowa wada, czy raczej cecha – ryzyko rynkowe. Inwestowanie w fundusze, tak jak prawie każde inwestowanie na rynkach, zawsze wiąże się z ryzykiem. Można stracić część pieniędzy. Wartość jednostek może spaść.
Nawet jak zarządzający są najlepsi?
Nawet wtedy. Nikt nie ma szklanej kuli. Na rynki wpływa mnóstwo rzeczy. Gospodarka, polityka, jakieś kryzysy, nawet nastroje ludzi. Trzeba to jasno powiedzieć. Nie ma gwarancji zysku. Nigdy.
Okej, czyli podsumowując minusy. Koszty, które zjadają część zysków, brak kontroli nad tym, co się dzieje z naszymi pieniędzmi i ryzyko, że możemy stracić. Trzeba o tym pamiętać.
Dokładnie. Zanim przejdziemy do przykładu, warto jeszcze na chwilę spojrzeć szerzej. Fundusze inwestycyjne są ważne nie tylko dla nas, inwestorów, ale też dla całej gospodarki.
Jak to?
Działają jak taki pośrednik. Pomagają, żeby oszczędności trafiły tam, gdzie mogą być zainwestowane. Fundusze zbierają pieniądze od wielu ludzi i firm, a potem inwestują je na rynkach. Kupując akcje firm, dają im kapitał na rozwój, na nowe fabryki, na badania.
Czyli tak.
Kupując obligacje, pożyczają pieniądze rządom albo firmom. W ten sposób nasze oszczędności, pracują na rozwój gospodarki. Fundusze też wspierają rozwój samych rynków finansowych.
Czyli inwestując w fundusz, nie tylko myślimy o swoim zysku, ale też tak trochę pośrednio pomagamy firmom się rozwijać. Ciekawa perspektywa. Dobra, teoria teorią, ale zobaczmy to na liczbach. Mamy ten przykład ze strony 62. Trójka inwestorów. Ania, Janek i Tomek. Każde zainwestowało tyle samo, 1000 zł, ale w fundusz akcyjny i na różny czas. Porównajmy ich wyniki z tym, co dałyby bezpieczniejsze opcje – obligacje i lokata. Co nam mówią te dane?
No, jak się przyjrzeć tej tabeli ze stopami zwrotu, to widać bardzo ciekawe rzeczy. Zacznijmy od Tomka.
Inwestował najkrócej, 3 miesiące.
I co?
Jego fundusz akcyjny stracił 5,7%. W tym samym czasie obligacje dałyby jakieś 0,75% zysku, bo te 3% w tabeli to rocznie, a lokata jakieś 0,5%. Widać jasno, krótki termin, akcje to było ryzykowne i się nie opłaciło Tomkowi.
Czyli na krótką metę Tomek stracił, a na bezpiecznej by coś tam zarobił. A Janek? Był bardziej cierpliwy? Trzymał rok.
Janek inwestował rok. U niego fundusz akcyjny już zarobił 6,1%, w tym samym roku obligacje dały 6,25%, a lokata 3%.
O, czyli akcje odrobiły stratę?
Tak, odrobiły i dały zarobić. Ale co ciekawe, w tym konkretnym roku obligacje okazały się minimalnie lepsze. Dały podobny zysk, ale przy mniejszym ryzyku. Lokata daleko w tyle.
Ciekawe. Po roku akcje na plusie, ale jeszcze niekoniecznie wygrywają. No a Ania, najbardziej cierpliwa, 3 lata.
I tu widać całą magię i ryzyko długoterminowego inwestowania w akcje. Fundusz Ani przez 3 lata zarobił aż 53,7%.
Wow!
To pokazuje potencjał wzrostu rynku akcji i siłę procentu składanego, jak się da czas. W tym samym czasie przez te 3 lata obligacje dały łącznie 6,6% zysku, a lokata tylko 4%. Różnica jest, ogromna.
Niesamowite. Ten przykład świetnie pokazuje, jak ważny jest czas, szczególnie przy tych ryzykownych akcjach. Wyniki Tomka po 3 miesiącach, czyli strata 5,7%, i Ani po 3 latach, czyli zysk ponad 50%, to są dwa różne światy. To pokazuje, że te krótkoterminowe wahania mogą nic nie znaczyć. Wygląda na to, że w akcje trzeba inwestować z myślą o latach, nie miesiącach, żeby rynek miał czas urosnąć i przetrwać jakieś gorsze momenty. Czas to tutaj chyba kluczowy gracz.
Dokładnie. Cierpliwość i dopasowanie strategii do czasu, na jaki inwestujemy, to chyba jedna z najważniejszych lekcji.
Okej, przyswoiłyśmy naprawdę sporo wiedzy. Zanim skończymy tu naszą lekcję, może zbierzmy to wszystko w jednym miejscu. Taka szybka ściągawka, jak przed sprawdzianem. Co trzeba zapamiętać o funduszach? Na podstawie tej sekcji w skrócie ze strony 63.
Świetny pomysł. No to lecimy. Najważniejsze punkty. Po pierwsze, fundusz inwestycyjny to forma zbiorowego inwestowania. Wiele osób wrzuca kasę do wspólnej skarbonki. Po drugie, zarządza tym specjalna firma Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych, czyli TFI. Zatrudniają ekspertów. Po trzecie, dzielimy je na otwarte, FIO, łatwo wejść i wyjść, i zamknięte FIS, gdzie kupuje się certyfikaty, często w określonym czasie, czasem są na giełdzie. Po czwarte, dzielimy je też ze względu na to, w co inwestują. Pieniężne, najbezpieczniejsze, obligacji, bezpieczniejsze, mieszane, miksują akcje i obligacje, i akcyjne, najbardziej ryzykowne, ale z potencjalnie najwyższym zyskiem.
Po piąte, główne zalety. To dywersyfikacja, czyli rozłożenie ryzyka, łatwość inwestowania nawet małych kwot i profesjonalne zarządzanie. No i po szóste, główne wady. To koszty, opłaty, brak bezpośredniego wpływu na to, co kupuje fundusz i ryzyko utraty części pieniędzy. Gwarancji zysku nie ma.
Super podsumowanie, wszystko w pigułce. No dobrze, to co to wszystko dla nas oznacza? Wygląda na to, że fundusze inwestycyjne mogą być naprawdę praktycznym narzędziem, zwłaszcza dla osób, które dopiero zaczynają myśleć o inwestowaniu. Dają dostęp do różnych rynków, do wiedzy ekspertów, nawet jak nie mamy dużo pieniędzy. Ale
Absolutnie trzeba pamiętać o kosztach i o ryzyku. Kluczem jest zrozumieć te różne rodzaje funduszy, żeby wybrać taki, który pasuje do naszych celów, do tego, ile możemy zainwestować, no i do tego, ile ryzyka jesteśmy w stanie zaakceptować. Zgadza się. I to prowadzi nas do takiego ciekawego pytania na koniec, nad którym może warto pomyśleć. Widzieliśmy na przykładzie Ani, Janka i Tomka, jak ogromne znaczenie ma czas. Ale co jeszcze, oprócz czasu, powinno wpływać na decyzję, czy wybrać bezpieczniejszy fundusz obligacji, czy może bardziej ryzykowny fundusz akcji? Jakie inne czynniki brać pod uwagę? Może nasza sytuacja finansowa, czy mamy poduszkę bezpieczeństwa? A może to, co myślimy o przyszłości gospodarki? Wybór tego poziomu ryzyka to bardzo, bardzo indywidualna sprawa.
Rzeczywiście, to pytanie zostawia sporo do myślenia. Dziękujemy za te wszystkie wyjaśnienia. To była naprawdę pouczająca lekcja. Mam nadzieję, że pomogła trochę rozjaśnić ten temat funduszy. Do usłyszenia!